Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w tym nieco pogadankowym, podcastowym, chociaż nie do końca spotkaniu naszym w ramach drugiego sezonu The Bad Batch, ponieważ w końcu dostaliśmy finałowy trailer, w końcu dostaliśmy główny plakat, który będzie towarzyszył moim filmom jako miniaturka przez całe szesnaście odcinków. No więc w końcu nadszedł czas, żebym zasiadł do mikrofonu i co nieco podzielił się swoimi wrażeniami, jeżeli chodzi o to, co dostaliśmy w trailerze, ale też ogólnie wrażenia, oczekiwania czy przemyślenia związane z tymże nadchodzącym drugim sezonem. I dzisiejszy format będzie troszeczkę inny, dajcie znać w komentarzach, jeżeli wam to odpowiada czy nie, ponieważ w momencie, kiedy przejdę do tej części już omawiającej stricte em, drugi trailer, do którego oczywiście link do którego link znajdziecie w opisie tego materiału, e, będę zamieszczał e, pojedyncze kadry, o, o których będę mówił, o których będę wspominał. Jeżeli jest to dla was jakieś uatrakcyjniające e, ten format, no to oczywiście dajcie znać w komentarzach, chociaż oczywiście najważniejsze jest to, co mam tutaj do powiedzenia, a nie raczej do pokazania. E, I dzisiejszy materiał jest, można powiedzieć, troszeczkę późno, biorąc pod uwagę, że czwartego stycznia dostaniemy pierwszy odcinek drugiego sezonu. Dopiero teraz w połowie grudnia, czy też na początku grudnia, dostaliśmy finałowy trailer i przez pewien czas o całym drugim sezonie The Bad Batch było co nieco cicho i nie jestem specjalnie ku temu zaskoczony. Biorąc pod uwagę, że przed chwilą byliśmy w gorączce związanej z Andorem, za chwilę tak naprawdę zacznie się co nieco więcej gadania na temat Mandalorianina, czyli dwóch seriali, które mieliśmy, znaczy jeden serial, który mieliśmy, drugi serial, który będziemy mieli. I nie oszukujmy się, one zawsze będą budziły nieco więcej em, szumu medialnego czy oczekiwania niż e, kolejny sezon animacji, szczególnie, że jest to sezon, który nie jest aż tak bardzo wyczekiwany. Mimo pozytywnego odbioru, mimo na przykład bardzo pozytywnego odbioru z mojej strony, pierwszy sezon nie był jakiś niesamowicie przełomowy. Przez wielu osób jest traktowany jako spin-off The Clone Wars i absolutnie jestem trochę racji i nie jest, jest to powiedzmy taki poziom oczekiwania, jak to było przy finałowym sezonie The Clone Wars, czy powiedzmy przy kolejnych sezonach Rebelsów, więc nie jestem aż tak zaskoczony, ale i tak oczywiście cieszy fakt tego, że em, ten serial jest kontynuowany, ponieważ kiedy teraz przygotowywałem się do pewnego rodzaju, różnego rodzaju um, podsumowań mijającego roku, przypominałem sobie swoje materiały z końcówki zeszłego roku, czyli z końcówki dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i tam w jednym z materiałów, gdzie podsumowałem y, ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni, stwierdziłem, że największą pozytywną niespodzianką mijającego roku był właśnie serial The Bad Batch. I powiem wam szczerze, cały czas podtrzymuję to zdanie, ponieważ serial, na który nie czekałem ani trochę, od którego nic nie oczekiwałem, od który w żaden sposób nie budził mojego zainteresowania, stał się absolutnie czymś, co niesamowicie mnie wciągnęło. I Liczę, w dużym skrócie oczywiście, zanim przejdę do omówienia tego trailera i do jakichś takich ostatecznych swoich przemyśleń, mam nadzieję, że to zostanie utrzymane. I jakby kluczową rzeczą, kluczową rzeczą, którą mam z tyłu głowy, która zachęca mnie do tego, żeby trzymać kciuki za The Bad Batch i mieć chociaż trochę nadziei, że zostanie to utrzymane, jest fakt, na który zwracałem uwagę w trakcie pierwszego sezonu i do którego zachęcam również przy drugim sezonie, a mianowicie patrzmy na, twór- na twórców tego serialu, mam na myśli reżyserów oraz scenarzystów poszczególnych odcinków, ponieważ Ehm, oczywiście serial jest kojarzony przede wszystkim z Dave'em Filonim, jako spin-off The Clone Wars, jako ten, ten sam styl animacji, tylko powiedzmy podniesiony na wyższy poziom, ehm, jeżeli chodzi o aspekt techniczny. No i Dave Filoni pierwszy nam przychodzi do głowy. Ale prawda jest taka, że kiedy przyjrzymy się dokładnie poszczególnym odcinkom, e, Dave Filoni tak naprawdę jest odpowiedzialny oczywiście za, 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 za cały serial. E, Natomiast jednak e, jest on powiedzmy odpowiedzialny bezpośrednio za scenariusz tylko jednego odcinka. Nie wyreżyserował żadnego powiedzmy innego odcinka, był gdzieś tam powiedzmy takim twórcą nieco z tyłu. Natomiast ciężar pracy spada na takie osoby jak Jennifer Corbett, jak Brad Rau, Stuart Lee, Saul Ruiz, Nathaniel Villeneuve czy Matt Michnovetz. I to są nazwiska, które mniej lub bardziej, ale zachwycały mnie przy pierwszym sezonie. Oczywiście zachwycały mnie dlatego, że nie miałem żadnych oczekiwań, więc pewnie przy drugim będzie nieco gorzej, ale co jest jednak niezwykle ważne, to to, że należy na to zwrócić uwagę, żeby powiedzmy zachwycać się, czy ewentualnie krytykować te osoby, które rzeczywiście są twórcami odpowiedzialnymi, bo pierwszy sezon był tym czymś, co mi się podobało. Opierał się on oczywiście na tej naszej bandzie teoretycznie stereotypowych bohaterów, którzy jednak odnaleźli co nieco swojego charakteru, którzy zbudowali relacje między sobą i których przygody interesowały mnie przez cały sezon. Zdaję sobie sprawę, że dosyć często pojawiają się argumenty od osób, które albo skończyły ten pierwszy sezon, albo nawet jeszcze go nie skończyły, o pewnego rodzaju fillerowatość niektórych odcinków, że tak naprawdę ten główny wątek, powiedzmy, Omegi, jej zagadki e, i polowania na nią przez e, nie tylko klonerów z Kamino, e, no był taki, powiedzmy, jakby mniej obecny i rozumiem to doskonale, nie jest to dla mnie jakieś zaskakujące, biorąc pod uwagę, jak zazwyczaj raczej e, wyglądały na przykład sezony Rebelsów, gdzie też czasami ten główny wątek pojawiał się tylko raz na jakiś czas. I nie odbieram tego jako, powiedzmy, nietrafioną krytykę, bo rzeczywiście mogę to zrozumieć. Z drugiej jednak strony, a na tyle dobrze był pierwszy sezon napisany, że najzwyczajniej mnie bawił. Może wynikało to oczywiście z moich niskich um, oczekiwań, o których wspominałem, a i może ten faktor, ten czynnik już nie będzie miał takiego znaczenia przy drugim sezonie, ale i tak liczę, że jakościowo zostanie to utrzymane, bo najzwyczajniej w świecie ja dobrze się bawiłem przy tym, co zostało nam zaprezentowane i liczę, że to będzie troszeczkę kontynuowane, czyli relacje między naszą ekipą, ukazywanie z ich perspektywy tego, jak zmienia się galaktyka, w jaki sposób funkcjonują ludzie pod Imperium, jak funkcjonują klony i te wszystkie elementy mniej lub bardziej, ale jednak są pokazane w naszym trailerze, ponieważ oczywiście e, e, zaczynamy trailer, powiedzmy, dosyć otwierająco, dosyć mocno od naszego, od naszej ucieczki przed krabami, gdzie nasza ekipa wykonuje jakieś zadanie, można powiedzieć, typowo bounty huntersko-najemnicze. E, I jest to aspekt, który mi się bardzo by podobał. Jakby naprawdę bym się cieszył, gdyby większość tego sezonu skupiała się i opierała się na tym, jak to nasi bohaterowie po prostu są sobie grupą najemników, która stara się w jakiś tam sposób przetrwać i funkcjonować. Jednakże nie ma co się oszukiwać, e, ponieważ ten sezon nie pójdzie raczej w tą stronę. To będziemy mieli, nie wiem, odcinek otwierający, czy będziemy mieli jakieś pojedyncze przygody, ale większość zdecydowana będzie oczywiście nam się skupiała na, no cóż, polityce i tworzeniu, czy też krzepnięciu imperium w całej galaktyce. No bo mamy oczywiście pokazane wątki dużo, nazwijmy to, wysokiej klasy polityczne, bo mamy Baila Organę, który gdzieś tam przed kimś będzie uciekał, więc um, zobaczymy, czy drogi naszych bohaterów się sk- skrzyżują z jego i nie wiem, będą go ratować w jakiejś sytuacji. Mamy oczywiście pokazane różnego rodzaju społeczności lokalne, które mniej lub bardziej, ale będą się jednak buntowały przeciwko imperium. Mamy również pokazany pewnego rodzaju um, skutki wojen klonów, kiedy to Trandoszanie ze sprzętem separatystycznym prawdopodobnie znów organizują jakieś polowania na Wookiee i tutaj powraca nam ten padawanik Wookiee, który, którego obawiam się dosyć mocno. E, obawiam się, że i pewnie, że, że może być to takie dosyć mocne nawiązanie do Clone Warsów e, i może być to trochę za mocne. Ale też y, oczywiście no, ciężko jest, żeby ten serial nie nawiązywał. Jakby z jednej strony animacje gwiezdnowojenne, przynajmniej nazwijmy to od Dave'a Filoniego, opierają się w dużej części na nawiązaniach, powiązaniach, a szczególnie jeżeli mówimy tutaj o The Bad Batch, czyli bezpośredniej kontynuacji Clone Warsów, um, co jednocześnie łączy się z poszczególnymi wątkami. No i oczywiście tutaj pojawia nam się Cody, Cody oraz Crosshair. E, mamy scenę, która przypomina nam e, pomnik e, żołnierzy, którzy, amerykańskich, którzy polegli w czasie wojny w Wietnamie, czyli mamy taką ścianę z wyrytymi nazwiskami. Pytanie, czy to będą klony, czy to będzie ktoś inny. E, widzimy przez słowa Cody'ego zauważamy, że klony zaczynają troszeczkę niektóre e, wątpić w to, co właściwie się dzieje, więc będziemy mieli tarcia na tym, na tym poziomie. Powraca nam Rex oczywiście, więc pod tym względem nie disuję tego serialu. Znaczy się, ja już nie liczę nawet na to, że tych nawiązań, powiązań czy znanych bohaterów z Clone Warsów nie będzie. No już sam trailer pokazuje nam, że co najmniej trzy cztery arki historyczne można wypełnić bohaterami, którzy nam powracają, tak? Bo mamy Cody'ego, mamy, mamy Rexa, mamy tego Wookiego Jedi, więc, więc no to będzie. I jakby z tym się godzę jak najbardziej, pod oczywiście warunkiem takim, że to będzie dobrze napisane i dobrze wyreżyserowane, i tak jak to było w pierwszym sezonie, gdzie dało się wrzucić te poszczególne wątki, kontynuować je w jakiś sposób, a jednocześnie zrobić to tak, że było to naprawdę przyjemne do oglądania. Jeżeli chodzi o aspekty takie pomniejsze, nie ja pierwszy, tylko już wcześniej w internecie można było znaleźć podsumowania, że nasza ekipa odwiedzi zamek Dooku, ponieważ widzimy to charakterystyczne takie zgniło, żółto-zielone okno, takie złowieszcze, przez które nasza ekipa będzie wyskakiwała. E, mamy w jakiś tam sposób napad, powiedzmy, na um, statek republikański, czy też powiedzmy imperialny. Mamy dosyć sporo, powiedziałbym, nawiązań do Horizon Zero Dawn, do gry, ponieważ no, wielka żyrafa jest niemal żywcem wyciągnięta z tego tytułu. Z drugiej strony, no, Omega cały czas sobie nawala z łuku. E, Kraby też na początku przypominają trochę, cała lokacja przypomina Forbidden West, więc no jakby ktoś tutaj dużo grał w ten tytuł. Natomiast ciężko jest oczywiście na teraz oceniać, bo jest to tylko i wyłącznie trailer, ale znów graficznie zapowiada się bardzo ładnie. Um, chociaż nie zauważyłem jeszcze jakiegoś takiego gigantycznego, powiedziałbym, postępu względem tego, co było w poprzednim sezonie, no ale nie oszukujmy się, to nie jest tak, że każdy sezon musi nam koniecznie um, pokazywać coś zupełnie nowego, że musimy zobaczyć coś, czego nie widzieliśmy, albo podrzucać tą technologię jeszcze bardziej w górę, no bo nie oszukujmy się, sky is the limit, e, znaczy złe, złe określenie, no jest jakiś limit, ile można z tego wyciągnąć. Tak więc zbliżając się w jakiś sposób do końca tej mojej bablaniny i gadaniny um, na temat tego, jakie są moje wrażenia, jakie są moje oczekiwania, jakie są moje przemyślenia. Ja mam nadzieję, że ten serial, e, trzymając się, tak jak wspominałem wcześniej, trzymając się tej formuły serialu animowanego, nawiązywanie do innych tytułów i, i bycie troszeczkę do bajką dla dzieci, nie oszukujmy się, będzie jednak solidną bajką dla dzieci. Będzie znów cały czas, mimo wielkiej polityki, mimo zmian w galaktyce, skupiał się na tych naszych głównych bohaterach, bo ja autentycznie polubiłem relacje między naszymi, między naszą główną ekipą, czyli Hunterem, Omegą, em, c, powiedzmy Echo i Techiem oraz, e, oraz Wreckerem, e, jak i również ich świetna, bardzo dobra relacja z Crosshairem, który no, no, był pozytywnym zaskoczeniem e, dla mnie i mam nadzieję, że zostanie to utrzymane. I że jasne, te wszystkie rzeczy będą serialowe, będą bajkowe, ale niech będą dobrze zrealizowane. Ja tutaj nie oczekuję przełomowatości, ja nawet nie oczekuję poziomu wydarzeń em, takich, jak mieliśmy w finale, gdzie, gdzie mieliśmy zniszczenie placówki na Kamino. E, Oczekuję po prostu dobrej zabawy w stylu animacji gwiezdnowojennej, która nie będzie aż tak uproszczona, nie będzie aż tak głupkowata, że będzie solidnie napisana. I dla mnie, jeżeli ktoś zapyta się, jaki to jest ta solidność, to jest pierwszy sezon. Jakby pierwszy sezon pokazał nam, że rzeczywiście da się to pokazać. E, oczywiście nie, nie obraziłbym się ani trochę, gdyby twórcy próbowali uderzyć w tony jeszcze wyższe, jeszcze lepsze jakościowo na poziomie, powiedzmy, końcówki Rebelsów, gdzie relacje między naszymi bohaterami już naprawdę były, e, powiedziałbym, bardzo dobre. Ale też z drugiej strony nie podchodzę z jakimiś wielkimi oczekiwaniami. Staram się sobie nie robić jakichś wielkich oczekiwań, żeby się nie zawieść, bo też nie oszukujmy się, to nie będzie jakaś, wydaje mi się, wybitna rzecz. Z drugiej strony wolę się pozytywnie zaskoczyć niż zawieść, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Ale powiem wam, że czekam. Autentycznie czekam. Trochę tylko mnie...
Spowoduje westchnięcie z mojej strony fakt tego, że dostaniemy szesnaście odcinków, co daje nam powiedzmy mniej więcej cztery miesiące, co oznacza, że drugą połowę tego sezonu będzie, będę musiał oglądać i recenzować na równi z trzecim sezonem Mandalorianina, więc to oznacza dla mnie dużo więcej pracy, no ale cóż, tak to będzie wyglądało. I nie mogę się jednak doczekać. Autentycznie nie mogę się doczekać tych dwudziestu do dwudziestu pięciu minut co tydzień przyjemnej zabawy z kreskówkowej. Mam nadzieję, że jak najlepszej. Mam, najwie-, mam nadzieję, że sprawiającej jak najwięcej radości. I mam nadzieję też mimo wszystko, że ten drugi sezon przekona do siebie większą ilość fanów, żeby mogli, żeby mieli powód do stwierdzenia, że no dobra, pierwszy sezon może nie był szałowy, ale drugi dostarcza jeszcze lepiej i że po prostu dostaniemy coś, co da nam wszystkim radochę, czego jak najbardziej sobie, jak i również wam życzę. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie w ramach drugiego sezonu The Bad Batch. Już za kilka tygodni widzimy się w ramach pierwszej recenzji, a ja standardowo przypominam, że jeżeli podoba wam się to, co robię na kanale, w tym materiale czy też w innych, możecie mnie wesprzeć, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!